Cześć! Przeczytam Wam za chwilę fragment powieści MartwyZaDnia pisarki Ewy Dmowskiej i polecam Wam tą powieść z całego serca. Myślę, że można odnaleźć w niej wiele mm, wartościowych treści, które pomogą Wam też odkrywać swoją drogę życiową i prawdę o sobie. Posłuchajcie. Góry tego świata pozostały więc na swoich miejscach, wrośnięte prastarymi skamielinami w naszą ziemię. A strach? Czy powinnam czekać na cudze rozkazy? Przecież dawno już podjęłam decyzję, że mu się nie dam. Nie miałam tylko nadziei na własne zwycięstwo. A dziś rano jakiś jej promyczek pojawił się w moich marzeniach. Strach odrobinkę zbladł, jego powłóczysta czerń zaczęła odbijać światło dnia. Wiktoria to imię zwycięzcy. Już moja mama przy narodzinach nadała mojemu życiu przedsmak chwały. Życzę Wam, kochani, pięknych refleksji i cudownego popołudnia. Pozdrawiam.